Keydrop, najlepsze skrzynie i skiny do CSGO.
Keydrop jest zajebisty, zwłaszcza z kodem takefun.
Więcej kofeiny. SMB.
Lepiej mieć mniej widzów, ale normalnych? Co ty p***olisz, człowieku? Najlepiej to mieć mniej widzów, ale bogatych. Bo możesz mieć dużo widzów biednych, a możesz mieć paru, ale bogatych, takich wiesz, przedsiębiorców, k***a, milionerów. To są najlepsi k***a widzowie, nie? Taki ziomek tylko przyjedzie, otworzy Lamborghini, jak ci minie na ulicy, powie, ty stary, podrzucić cię gdzieś? Albo wiesz, na przykład, nie wiem, wchodzisz potem do sklepu, chcesz sobie kupić Rolexa, on podchodzi i mówi, cześć, jestem właścicielem sklepu, może jakiś rabacik chcesz dostać, mordeczko. Wbija ci piątkę, nie? Albo przychodzi, wysyła ci 5 stów i mówi, siema mordo, na lepszy dzień, trzymaj drobne. To są najlepsi widzowie, k***a, więc do pracy, rodacy! <laughs>
Aleksander Sasza Muzejko! Wynosi limit kategorii półśredniej stole.
Ty jeszcze na wagę nie wszedł! O, jak bliziutko są siebie chłopaki i stanął mi.
Okej. Zobaczymy. Spoko. No nie, pojutrze, no.
Pojutrze już nie zobaczysz.
Nigdy w życiu już nie.
Na ostatniej prostej Dawid, jak oceniasz to to jest wyzwanie trudniejsze, łatwiejsze i dlaczego jesteś aż tak pewny siebie, skoro to były mistrz?
Ej, widzowie! Ludzie z Wrocławia mają zajebisty doping. Myślicie, że Wrocław by wiedział, że ja z Wrocławia w ogóle jestem? <laughs> Pewnie nie.
To nie o okres przygotowania, który ja miałem.
<laughs> Ja bym wziął mikrofon i powiedział, jestem z Wrocławia jak coś.
I tak jak już mówiłem, a ogólnie to jestem tak głodny, po prostu się napierdalać.
Friday Arena Poniatowej. Stary, na naszym stadionie mogliby to zrobić.
Ja się po prostu się napierdalać.
To na to liczymy.
Mieliby jakieś 200 miejsc.
Jak jesteś bardzo głodny, to zapraszam na kebab malczyńscy, najlepszy kebab we Wrocławiu!
Nie no, niesamowite!
A tak na serio?
Chłop reklamuje sobie kebaba i dostaje największy aplauz na gali. Co jest?
Gdzie skory, żeby takie rzeczy mówić.
<laughs> Jak tak zareklamował, to zjem go.
Albo nie wiem, pogadamy sobie w klatce.
A czy jest dodatkowa
Nagram wam test.
Tak, no to jest moje marzenie zawalczyć we Wrocławiu. Także Fame, wielkie dzięki za to, że mnie wzięliście.
Ale Fame cię nie wziął, stary. Po prostu Fame cię potrzebował, bo im zawodnik wypadł. Mieli to w niestety, że to twoje marzenie. <laughs> A to też jest przykre dosyć. Ja Malczyńskiego bardzo lubię, ale <laughs> tak niestety było.
Nanami-chan Sałacka!
LOL! Pierwszy raz słyszę nazwisko Sałacka.
Debiutantka w organizacji Fame do 50 jutrzejszym debiutanckim pojedynkiem na gali Fame Friday Arena 1.
Jakieś rzadkie chyba. Ej, ona mi trochę przypomina Maję Staśko z wyglądu teraz. Ej, bez kitu. Ma coś z Mai.
Dzień czas sprawy.
Dobra, ja kibicuję Lizzie w takim razie.
Nanami-chan.
<laughs> Co to?
Głęboko zerka w oczy Lizzie.
Chłopco pod beat zrobił na mi-chan. Słuchajcie tego.
Nanami-chan.
<laughs> Co to było? Ty, Nanami wkurwiona taka, wygląda na wkurwioną, stary.
Na krótkie, tak jest. Wywiady, halo, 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 nie uciekamy.
Co jest?
Jeszcze króciutka wypowiedź.
Co jest? <laughs> Dobra, co jest?
Okej, bo ja was jutro mogę po prostu zaskoczyć.
Jest na to jakiś pomysł?
No jest.
Tajemniczo, tajemniczo. Nanami-chan.
Aha, w ten sposób.
Pojedynek na zasadach MMA. Ile na wagę wniesie Piotr Tyburski MMA?
No wiem, że ma podobną sylwetkę do mnie, ma ręce k***a dłuższe.
Duży, duży zapis, jeśli chodzi o myśliciel zadyma, bestia Tybori.
Widzicie, kogo mi ten Tyburski przypomina? Ajwara bez kości. On miał podobne spojrzenie w Wikingach.
Naładowany Piotr Tyburski. Piotrze.
<laughs>
Dwa razy mniej wypitych piw,
I w takim razie będę przygotowany dwa razy lepiej.
<laughs> Ten na niego syczy.
To jeszcze pytanko dotyczące tego, jak...
<laughs> Chłop na niego syczy.
Ale tak mają jakieś gatunki zwierząt, że tak się prężą, specjalnie puszą, żeby być większe i straszyć swojego rywala. A tak naprawdę ja jestem taki malutki, ale i tak się nie boję.
Wielkie brawa! Piotr Tybori Tyburski i Tomasz za tym Friday Arena 1, a my już pojedynek, który odbędzie się na specjalnych zasadach MMA kontra Jiu-Jitsu.
No dobra, ten zadyma jest mocny. <laughs> Ale to było urocze. A, on meduzę przyniósł, ale beka widzowie. Ale performance z***ał.
Jackson może korzystać z
Meduza stary.
Wareczki dochodzą do siebie kilka miesięcy. Szykuj się, bo będzie kask suchego drzewa, prosto z klatki. I słuchajcie tego, bo jak coś strzela, to naprawdę to idzie usłyszeć. Pozdro.
Najpierw mnie dorwi.
Easy.
<laughs> Stoi dwóch ziomków 10 centymetrów od siebie i się straszą wzajemnie.
tego jeszcze w organizacji Fame nie było.
To jest urocze akurat.
MMA kontra brazylijskie Jiu-Jitsu.
<laughs> Ej, wiecie, co mi to trochę przypomina? Taką rozmowę ziomka na Tinderze z laską. Zobaczysz, jak cię dorwę, to nie będziesz mogła przez tydzień chodzić, tak ci dobrze będzie maleńka. A potem przychodzi do spotkania i chłop przychodzi i mówi: cześć, Piotrek. Może się kawy napijesz? <laughs>
Mam dla Meduzy też taki prezencik.
Meduzę mu da, patrzcie widzowie, o!
Pozdrawiam ciebie, miło.
A widownię to rozbawiło.
No a tutaj widzieliśmy pokaz, kurde, uderzania w maskotki. Także daję ci słowo kolejne, że w klatce tej maskotki nie będzie, tylko będzie czołg, który się po tobie przejedzie.
Będzie ci wstyd, jak ta maskotka ci sprawi duży, naprawdę bardzo duży łomot.
Nie zrozumiał.
Znaczy wstyd ci teraz prosto w twarz mogę powiedzieć, że żarty się kończyły.
Mikrofon oddany, natomiast jeszcze panowie zdecydowali się na face to face. Oj, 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 co tutaj nam się dzieje?
<laughs> Jak mnie to bawi, kurwa.
Ta wymiana słów doprowadziła do
Piotr Świr Świerczewski!
Kurwa, Daro będzie teraz milutki. Dostał hejt, będzie milutki. Z czego się śmiejesz, cieciu? Bo przez przypadek twojego Instagrama znalazłem, wiesz? Mam nadzieję, że dotrwasz do końca ciąży i dziecko będzie zdrowe, panie Piotrze.
Dariusz Darolew!
Pionego. Tu nie ma face to face spotkania.
Czemu?
Panowie powymieniać argumenty słowne.
LOL. Mi face to face nie pozwolili. Niesamowite.
Darolew.
Stary 50-letni mężczyzna dostał zakaz na face to face'a. Mają program.
Wszystko pod dowództwem.
Nie, karę dostał.
Zobacz, Michał, zobacz.
No to zobaczymy.
Spytaj się moich przeciwników.
Dobra.
<laughs> Dobra. <laughs>
Nie dyskutuj, tylko podejdź do face to face już.
Stoją 5 centymetrów od siebie, nie dyskutuj, tylko podejść na face to face.
Chyba zadrżało teraz.
<laughs>
Tak, że nie walczyłem jeszcze z takim zawodnikiem jak ty.
Jutro klatkę. No nie, nie walczyłeś, chociażby dlatego, że nigdy nie walczyłeś ze mną.
Ja
Zdecydowanie więcej niż planowaliśmy i to wszystko dzieje się spontanicznie po raz kolejny.
Ten na face to face'a podszedł kolejnego, nie no to jest za mocne. Chłop mu powiedział, że z nim nie przegra, to za karę mu face to face'a drugiego zrobił.
Kuba Nowaczkiewicz!
Ty, stary, Józef drugi wychodzi, chyba wywalczył.
Słów. To czasami waży zdecydowanie więcej.
No i ten Wojtek, który zawsze przytakuje głową, jak coś słyszy.
Ósmy pojedynek jutrzejszej gali.
Ale Józef na dużo większego wygląda, nie?
Doszło do zmiany na wyjściu, kolejności wyjścia. Miałeś wychodzić drugi, Kuba.
<laughs>
Ostatecznie Józef wychodzi jako drugi.
Mówiłem.
Że nie ma co już tu się produkować i tyle.
A nogi?
Nie, spróbuj!
Żartuję.
Dawaj!
Żartuję.
Dawaj, spróbuj!
<laughs> A mi się wydaje,
Kolejne tematy, które wychodzą na
Joseph mimo wszystko wygląda na dużo pewniejszego. Nie mam wrażenia, że ma dużo lepszą psychę przy tą walką. Tak to przynajmniej po tych programach wszystkich wygląda. Jakby Nowaczkiewicz nie do końca był przekonany, czy to wygra. Taki vibe od tego bije.
Co do tego, że nasz konflikt lub jego brak jest interesujący, to zacząłem się dzisiaj zastanawiać, o co ja mogę się przyjebać do Filipka. No o to, że od Brazylijczyka obskoczył, no to trochę średnio, o to, że do Bedoesa się spróbował też średnio. Więc sobie pomyślałem, a wszedłem na Twitterka i na Twitterku zobaczyłem, że podobno szukałeś jedzenia za Instastory, więc ja uznałem, że tutaj kupię ci kartę podarunkową do Starbucksa, 200 zł masz, nie musisz nic reklamować. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję i tak wolę to niż zakładać kondoma na głowę.
<laughs>
Nakręcamy się.
Co mnie klepiesz?
Tego po dupce poklepał.
Ja nie jestem Natsu.
Ale wzrostu jesteś podobnego.
Ale pały nie
<laughs> Ja ale. <laughs> Dubiel nie wiedział, czy się zaśmiać.
Źlajmy na riposty słowa, bo z Filipkiem to jest potworne ryzyko.
<laughs> Dobra, to było mocne.
Dziś Dubiela, ale panowie, jeszcze słówko.
Dobra, Filipek w formie, naprawdę.